Siemandero. Mówię, nagram wideo ostatnie z wkrętarkami u mnie w domu. Ostatnie pożegnanie. Jutro już kto inny będzie właścicielem. Takie fajne. O, ale piękne. Ale pachnie nowością. Cyk, dwie wkrętareczki, ładowarka. Ale jestem ciekaw, kto to wygra. Jutro godzina dziewiętnasta angielskiego czasu, dwudziesta polskiego czasu. Robimy live'a. Widzimy się. Także wszystko w waszych rękach, ludzie. Jest nas chyba sto trzydzieści sześć osób na naszym kanale. Wszystko w waszych rękach. Jeżeli chcecie, żeby ten kanał się rozwijał dalej, zszerujcie linka do naszego kanału na fejsie, czy na Insta, czy na TikToku. Przybędzie ludzi, będziemy mogli kupić więcej nagród, znowu coś oddać. Także wszystko w waszych rękach. <laughs> Nie kosztuje to was nic, jeżeli się szerujecie gdzieś tam z naszym linkiem trochę czasu, a my postaramy się odpłacić, tak żeby, żeby każdy był zadowolony i, i tym, jak będziemy robić filmiki i, i, i nagrodami, które będą do wygrania. Także wszystko w waszych rękach, ludziska. Ale jestem pełen optymizmu, bo po tym, jak widzę, ile ludzi już tam pisze w komentarzach, ile ludzi zasubskrybowało, także nawet nie myślałem, że dobijemy do pięćdziesiątki, a już jest sto trzydzieści sześć ludzi, także dzięki bardzo dla wszystkich, którzy już są i, i cieszę się już na przyszłość. No, od jutra ruszamy dalej, cały tydzień skończymy prawdopodobnie tą łazienkę, będziemy update-, update'ować was każdy dzień. Mam nadzieję, że się będzie podobało, a następne projekty będą jeszcze inne, łazienki, wyburzanie ścian, y, wstawienie stali. Także każdy projekt jest inny, zawsze jest coś innego do oglądania. No i oczywiście z jajem zawsze. Także pozdrawiam was bardzo. Już się cieszę na jutro. Nie mogę się doczekać. Stresuję się, bo chcę, żeby to wyszło jak najlepiej, ale mam nadzieję, że sprzęt pójdzie w dobre ręce i będziemy mogli tak samo zrobić jakiś odcinek z ludźmi, którzy ten sprzęt wyg-, wygrali. Podeślecie nam jakieś wideo, jak dostaniecie sprzęt, jak go odpakujecie. A jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii, to jestem w stanie się, y, spakować, podjechać do Was i nagrać materiał. Także pozdro, do jutrka, dobranoc.